Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Piotr Czuryłło, jestem facetem, który zajmuje się preparingiem. Dla tych, którzy zastanawiają się nad słowem preparing, wstępnie powiem, że jest to zagadnienie, które rozważa przygotowania do sytuacji kryzysowych, konfliktowych, katastrofalnych, do różnych sytuacji, z którymi na co dzień wydaje się nie mamy do czynienia. Organizatorzy tego wspaniałego kongresu postawili mi trudne zadanie. Otóż będę starał się odpowiedzieć, czy preparing to idea racjonalna, czy też szalona. I o tyle czuję ulgę, że mam przyjemność rozmawiać z uczestnikami Kongresu Przyszłości, czyli z ludźmi, którym ta przyszłość jest bliska i zdecydowanie ważna, więc spodziewam się, że moje argumenty będą ze sporą lekkością trafiały. Czym jest preparing? Często im dalej w zasadzie cofamy się wstecz w historii, tym bardziej radykalne określenia. Wszystko zaczęło się od tego, że po czasach zimnej wojny, kiedy opustoszała cała masa różnych wojskowych instalacji na świecie, a tutaj pozwolę sobie szczególnie przytoczyć przykład Stanów Zjednoczonych, które wybitnie i chyba najbardziej intensywnie przygotowane były w czasach zimnej wojny. Kiedy ten kurz, że tak powiem, opadł, pozostała cała masa najróżniejszych wojskowych i militarnych instalacji, które natychmiast stały się w kręgu zainteresowania różnych ludzi, a szczególnie tych, którzy spodziewali się, że nie będzie jednak tak lekko, że to, że ta zimna wojna już ustała, to jednak mimo wszystko powinniśmy być przygotowani i w jakiś sposób przystosowani do różnych sytuacji kryzysowych. I to, przyznam się szczerze, zrobiło trochę słabej roboty dla wizerunku prepersów, którzy na samym początku powstania tego ruchu dostali ciężkie baty od mediów, że jest to grupa szaleńców, która wywołuje i żyje w przekonaniu, że coś nam zagraża, że w każdej chwili może wybuchnąć wojna, żyje w depresyjnej atmosferze i w takich oparach ciągłej katastrofy. Rzecz jasna, z czasem ta doktryna i ten sposób myślenia zaczął ewoluować.
Zaczęło przybywać w gronie prepersów głosów bardziej racjonalnych. Tu warto wspomnieć, że słowo prepersi i nazwa, określenie prepersi wywodzi się od słowa prepare, angielskiego słowa, które oznacza przygotowanie, przygotować się. I że tak powiem, to pierwsza nazwa, którą prepersi ze strony mediów otrzymali i musieli z tym piętnem przez jakiś czas sobie radzić. Ja sam lubię przytaczać takie określenie, że kiedy naśmiewam się sam z prepersów, twierdzę, że są to ludzie, którzy jak zechce im się pić, to natychmiast kopią studnię, czyli zachowują się w sposób taki nie do końca, powiedziałbym, racjonalny i czynią wiele różnych rzeczy zdecydowanie na wyrost. I o ile wydawałoby się to nieracjonalne, to spróbuję dzisiaj przekonać Państwa do tego, że jest w tym pewien sens i taki zrównoważony i zbilansowany sposób myślenia o sytuacjach kryzysowych może przynieść dla nas korzystne i wymierne efekty. Ważne jest też to, że przedstawiając się Państwu chciałbym powiedzieć, że kiedy usłyszałem o tej idei preparingu, a było to mniej więcej około 10-12 lat temu, poczułem, że jest to pewna swoista grupa ludzi, która reprezentuje sposób myślenia podobny do mojego. Może nie tak bardzo ortodoksyjny, nie tak bardzo irracjonalny, jak czasem by się wydawało. Ale przejdźmy do rzeczy. Jeżeli chodzi tutaj o historię przygotowań w ogóle ludzi do sytuacji kryzysowych, to wydaje się, że nie ma tu żadnych wątpliwości i jak świat stary, każda cywilizacja dbała o to, aby uzupełnić swoje zapasy, aby być przygotowanym na te najgorsze czasy. Przynajmniej te cywilizacje i te kultury miały największą szansę do tego, aby przetrwać, aby przeżyć. Im bardziej ten system przygotowania na konflikty czy na sytuacje kryzysowe był rozwinięty, tym z większą lekkością te cywilizacje i kultury miały szansę to przetrwać.
Uwielbiam również przytaczać taki przykład, że akurat my Polacy wydawałoby się, że w genach mamy i w mleku matki wyssany preparing z racji tego, że przecież nasza historia przez stulecia nakazywała nam się ciągle i nieustannie przygotowywać do jakichś sytuacji kryzysowych. To były ciągłe wojny, to były ciągłe konflikty, o ile strefa geograficzna uchroniła nas przed jakimiś poważnymi kwestiami natury przyrodniczej czy geograficznej, czyli nie mieliśmy trzęsień ziemi, no, bywały powodzie, ale może nie takie biblijne, jakieś wichury, ale nie takie jak bywają w innych częściach świata. Raczej tą część Europy i szczególnie tutaj Polski najbardziej nam przeszkadzały w egzystencji wojny i wszelkie konflikty ekonomiczne. I to też wycisnęło na nas dość szczególne piętno. Wiadomo i sami też o sobie lubimy mówić, że każdy Polak to osoba zaradna, poradzi sobie w każdej sytuacji, nic nas nie wystraszy, umiemy naprawić komputer i pralkę, umiemy namalować obraz, a również i wymalować pokój. Państwa, jednym słowem, historia nasza, historia Polaków przygotowała nas w znaczący sposób do tego, żebyśmy również mogli dumnie nosić określenie, że wszyscy Polacy to w pewnym sensie również prepersi. Oczywiście jest to swoisty żart. Ja próbuję Państwa przekonać, że jak cofniemy się pamięcią, to przypomni sobie każdy z nas, że idąc do swojej babci, łatwo było znaleźć wszystko na każdą okazję. Zawsze każdy też z nas ma jakiegoś takiego sąsiada, do którego wiemy, że w ciemno możemy pójść, bo on ma i sól, i ma olej, i ma cukier, czy ewentualnie cokolwiek nam zabraknie, to kogoś takiego zawsze w rodzinie mamy, kto tą zaradność życiową wziął sobie na poważnie do serca i jest w jakiś konkretny sposób przygotowany. No właśnie, mówiąc o preparingu, warto byłoby zastanowić się również nad tym, co tak naprawdę nam tutaj w naszej strefie geograficznej zagraża. No tak jak wspomniałem, o ile trudno tutaj o trzęsienie ziemi, no to zacząłbym od zmian klimatycznych, które coraz częściej są dla nas widoczne. Ja mieszkam w przepięknym rejonie Warmii i Mazur, 10-15 minut jazdy od centrum Olsztyna w przepięknym lesie i od 8 lat obserwuję niebywałe zmiany, które rzeczywiście przyprawiają mnie o dreszcze i o tak zwaną gęsią skórę. Jeszcze parę lat temu trudno było przekonać ludzi, dotrzeć do nich z informacją, że te zmiany klimatyczne są rzeczywiście bardzo istotne i zapewne w krótkim czasie staną się dla nas jakimś dotkliwym problemem. Sądzę, że tych sceptyków dzisiaj mamy już zdecydowanie mniej. No, o ile wojna jest to element, którego rzeczywiście my Polacy boimy się najbardziej z racji tego, że zostaliśmy dotkliwie doświadczeni tym zjawiskiem, to wydawałaby się na pozór nieracjonalna, niemożliwa, ale tak przypomnę Państwu, myśleli wszyscy Polacy w 1939 roku, kiedy to niespodziewanie okazało się, że to jest prawdopodobne i możliwe. Tak samo myśleli jeszcze 2 czy 3 lata temu na Ukrainie, że wejście Rosjan na teren Ukrainy jest nieprawdopodobne. Tak również działo się na Bałkanach. Przypomnijmy sobie ten niezmiernie krwawy konflikt, gdzie raptem w tym spokoju ówczesnych czasów doszło do poważnych konfliktów i wręcz rzezi na tle etnicznym. Zawsze wydaje się, że znajdzie się jakiś temat, jakiś problem, który może tę wojnę wywołać, ale oprócz tych klasycznych problemów, które mogą nam zagrażać ze strony militarnej, to coraz częstszym problemem wydają się kryzysy ekonomiczne. Niedawno łatwo sobie wrócić pamięcią chociażby Grecja, która w życiu nie spodziewała się tego, że zbankrutuje i stanie się krajem niewypłacalnym. Takie przykłady ekonomicznych problemów mógłbym mnożyć, ale co jakiś czas przeleci gdzieś meteoryt, co jakiś czas gdzieś zniknie prąd. No i temat zupełnie najświeższy, najbardziej chyba dla nas dzisiaj aktualny, to pandemie, przed którymi zawsze większość naukowców przestrzegała nas, że populacja ludzi jest zbyt duża, że prędzej czy później dotkną nas różnego rodzaju pandemie, choć taka ostatnia najbardziej groźna dla nas pandemia to dokładnie prawie że 100 lat temu tak zwana Hiszpanka, która w samej Polsce pozbawiła około pół miliona ludzi życia. Niedawno przeglądałem takie relacje historyczne z tamtych czasów, próbując znaleźć kwestię odniesienia do tego, jak dzisiaj nasze państwo jest do tego przygotowane, jak my jesteśmy do tego przygotowani, w jaki sposób na to reagujemy. I obawiam się, że oprócz kilku technologicznych aspektów nie znalazłem żadnych większych różnic, które odróżniałyby tamtą pandemię od dzisiejszej. Jesteśmy równie, przynajmniej tak się wydaje, nieprzygotowani ani mentalnie, ani sprzętowo. Proszę zwrócić uwagę, że gdyby nasze spotkanie odbyło się rok wcześniej przed pandemią, gdyby postawił tezę, że być może będziemy musieli chodzić w maseczkach, dezynfekować ręce, zachowywać dystans społeczny i przeżywać całą masę różnych uciążliwości, wydawałoby nam się to zupełnie nieracjonalne. Rzecz w tym, że większość takich sytuacji kryzysowych dopada nas na ogół właśnie wtedy, kiedy jesteśmy na nie nieprzygotowani. Każdy z nas ma inny sposób spostrzegania tych sytuacji kryzysowych. Każdy z nas ma też inne możliwości przygotowania się do takich sytuacji. Ja to tak roboczo, zajmując się preparingiem, nazywam jakby zagadnieniem dobrania swojej doktryny na to przetrwanie. I tu dla osób, które źle się czują w lesie i nie znają, że tak powiem, smaku tego życia, no w życiu nie zachęcę do tego, aby spokoju i ratunku w sytuacjach kryzysowych poszukiwali w lesie. Są osoby, które mają całą masę zdolności łowieckich, potrafią zdobyć sobie żywność na różne metody, ale są ludzie, którzy po prostu muszą czekać na wsparcie i pomoc. I takim osobom bez wątpienia nigdy nie doradzę kwestii i pomysłu opuszczenia miasta po to, żeby sobie radzić. Takie osoby powinny zostać w miejscach, w których ta pomoc będzie miała największą szansę na dotarcie i na wsparcie osób potrzebujących. Tutaj argumentów do tego, czy warto się przygotowywać, czy nie, myślę, że zbyt intensywnie poszukiwać nie będę, bo każdy z Państwa zapewne ma w samochodzie koło zapasowe, apteczkę i parę innych elementów, z którymi porusza się na co dzień, będąc przekonanym, że jednak złapanie gumy czy jakakolwiek inna sytuacja awaryjna może się wydarzyć i rzeczą oczywistą jest to, że powinniśmy być do tego przygotowani. Wydawałoby się w ogóle, że preparing, szczególnie dzisiaj w sytuacji pandemii, wydaje się tym zjawiskiem ze wszechmiar racjonalnym.
Zawsze pozostaje kwestia zdrowego rozsądku, umiaru i trzeźwej oceny sytuacji, która rzeczywiście w sytuacjach kryzysowych wydaje się dość trudnym elementem, bo przecież jest to chwila, są to momenty, kiedy jesteśmy podekscytowani, kiedy jak mieliśmy i mamy chyba do tej pory przykład, mamy do czynienia z potężnym szumem medialnym, z różnymi fejkami, z różną dezinformacją, z różnym, że tak powiem, z różną perspektywą tej informacji, która do nas dociera i nie zawsze jest dla nas w odbiorze racjonalna i zrozumiała. Przecież łatwo przypomnieć sobie te pierwsze miesiące na początku roku, kiedy dotarła również pandemia i choroba COVID-19 do nas. Informacje, które do nas spływały, były bardzo różne. Ja sam, wydawałoby się, jako osoba, która zajmowała się niemalże zawodowo kwestiami przetrwania, miałem ogromny problem z wyłowieniem tych informacji, które były rzetelne, które były rzeczywiście racjonalne. Co do sposobu zachowania w takich sytuacjach, na ogół zalecam odczekanie, zalecam po prostu nabranie, odczekanie pewnego czasu na to, żeby móc nabrać dystansu, móc tą sytuację, jakakolwiek by ona nie była, zaakceptować. Wiemy wszyscy też, że jednym z największych problemów w sytuacjach katastrof, konfliktów jest tak zwane wyparcie, kiedy każdy z nas ma ogromny problem z tym, aby zaakceptować sytuację, która obecnie panuje. Często szukamy sobie wytłumaczeń, wyjaśnień, jakby teorii zastępczych, które miałyby nas, że tak powiem, uspokoić, że wcale nie jest tak źle, a jak życie mówi, takie sytuacje bardzo różnie potrafią się dla nas skończyć. Gdybym miał poszukać kolejnych argumentów, rozważających na kwestię tego, czy warto być prepersem, czy też nie, zwróciłbym uwagę na pewien społeczny aspekt tego zagadnienia. Otóż w większości sytuacji, w większości doktryn, które przyjmują osoby zajmujące się kwestiami katastrof i konfliktów, Jest to zjawisko ze wszechmiar niezmiernie społeczne. Otóż zawsze mamy do czynienia z budową pewnej grupy społecznej, pewnej grupy, która będzie siebie wzajemnie wspierać w takich sytuacjach kryzysowych. Otóż zawsze ten czas i te rozważania musimy poświęcić osobom najbliższym, bo przecież tak na dobrą sprawę w większości przypadków, myśląc o przetrwaniu i o znalezieniu sobie takiej odpowiedniej, konkretnej doktryny, będziemy myśleć o swoich najbliższych i o swojej rodzinie. Zmierzając ku końcowi, postaram się Państwa pokierować i zachęcić do tego, aby poświęcić trochę więcej czasu zagadnieniom przygotowania do takich sytuacji kryzysowych, aby znaleźć chwilę wspólnie rodziną i zaplanować sposób zachowania w sytuacji, które mogą nas zaskoczyć. No, mamy doskonały przykład w tej chwili pandemii, która przyniosła nam zdecydowanie ogromny zasób wiedzy i informacji, a przede wszystkim pewnie przekonania i pewności, że takie sytuacje w życiu się zdarzają, że to wszystko, o czym czasem prepersi mówią i w cudzysłowie straszą, jest realne i może się wydarzyć. Od czego zacząć? Zacząć od kartki papieru i ołówka i od tego, aby usiąść wspólnie z rodziną przy stole, zastanowić się nad tym, co przez ostatni tydzień robiliśmy, czym się odżywialiśmy, jakie narzędzia i inne urządzenia mogą nam okazać się potrzebne, jak znaleźć i zastąpić te urządzenia, kiedy nie będzie prądu w gniazdku, jak zabezpieczyć się w lekarstwa, szczególnie te osoby, które są przewlekle chore. Ja na przykładzie pandemii bardzo mocno zastanawiałem się, jako że jestem diabetykiem, co stanie się w sytuacji, kiedy ilość chorych wzrośnie, kiedy zostaniemy pozbawieni transportu. Niewykluczone, że to jeszcze wszystko przed nami, bo przecież daleki jestem od czarnowictwa, ale jednak takie sytuacje mogą się jeszcze zdarzyć. No, pandemia się ciągle rozwija, ciągle mamy o niej bardzo mało informacji, więc te przynajmniej minimalne przygotowania warto poczynić. I tu, tak jak wspomniałem, zachęcam do kartki papieru, do rozważenia i ołówka i do rozważenia tych wszystkich możliwych sytuacji, które być może przyjdzie nam jeszcze rozwiązać, z którymi być może przyjdzie nam się jeszcze zmierzyć. Wszystkich tych Państwa, którym temat wyda się bliski i wart zainteresowania, odsyłam do mojej książki Vademecum Przetrwania, w której to opisuję różne metody i techniki tego, jak wyjść cało z kataklizmu, katastrofy czy konfliktu.
Są tam bardzo praktyczne porady dla tych, którzy uznają, że jednak warto być przygotowanym, że jednak warto czasem zrobić coś więcej dla siebie, że przede wszystkim dobrze jest wiedzieć, że możemy liczyć na samych siebie. I takie poczucie i taka świadomość bez wątpienia, przekonany jestem, nie leży w sferze szaleństwa, a jest jak najbardziej racjonalna. I proszę niekoniecznie brać za przykład tych zamożnych tego świata prepersów, którzy budują sobie za miliony dolarów schrony, którzy mają przygotowane samoloty do transportu z siebie i najbliższych po to, aby zmienić lokację w sytuacji jakiegoś totalnego zagrożenia. Ale proszę wziąć przykład z tych najmocniejszych na świecie, którzy swoją moc i potęgę na ogół zawdzięczają temu, że potrafili przewidzieć różne trudne sytuacje. I czasem bez względu na to, jak one bardzo są nieracjonalne, mam tu na myśli szczególnie te grupy ludzi, którzy spodziewają się ataku zombie czy najazdu Marsjan. No ale już tak zupełnie śmiechem mówiąc, po cóż mielibyśmy być zaskoczeni, kiedy któregoś dnia zapukają do nas do domu Marsjanie, a my w lodówce nie mamy nawet upieczonego ciasta, więc jak przyjmiemy gości? Szanowni Państwo, poważne rządy, mam tu na myśli chociażby rząd Stanów Zjednoczonych, ma opracowane procedury również na sytuację, kiedy, nie daj Boże, naszą ziemię odwiedziłyby obce cywilizacje. O ile to wydaje się nieracjonalne i wręcz nieprawdopodobne, to często rozważanie takich sytuacji przynosi nam różne interesujące pomysły, które możemy implementować przy innych sytuacjach, bardziej realistycznych, bardziej prawdopodobnych, które mogą czasem nas zaskoczyć. Jednym słowem chciałbym Państwu na koniec przekazać, że prepersi to nie są ludzie szaleni. Chciałem Państwa przeprosić za słowotok, który dzisiaj z mojej strony tutaj do Państwa przelałem. Jest to wynik tego, że samo zagadnienie jest niezmiernie obszerne i obfite. Sprawa cholernie ważna, bo na ogół w przetrwaniu chodzi o nasze życie, o to, aby jak z najmniejszym uszczerbkiem wydostać się z sytuacji dla nas totalnie niekomfortowej. Nie jest to zbyt wiele czasu na to, aby móc porozmawiać o tej sytuacji w sposób szeroki. Chciałbym Państwu na koniec życzyć spokoju, zdrowia, dużo zdrowego rozsądku i dystansu do sytuacji, z którą mamy obecnie do czynienia. Zachęcam do obserwowania i wyciągania racjonalnych wniosków, do przygotowania siebie i swoich najbliższych na różne podobne sytuacje w sposób racjonalny.
Życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że za rok spotkamy się wszyscy w doskonałym zdrowiu i z lekkim uśmiechem i radością, że udało pokonać nam się tą trudną pandemię i ten trudny czas, który bez wątpienia jest dla nas swoistym sprawdzianem na przyszłość. Wszystkiego dobrego, dziękuję, do widzenia.